Siemano, znowu testujemy. Znowu kolejna jakaś nowa maszyna. Ktoś zada pytanie, czy testy są w gospodarstwie potrzebne. Są bardzo potrzebne i są bardzo ważne. Tak a propos, nie chciałbym, nie chciałbym znowu zaczynać filmu od tekstu, że dawno się nie widzieliśmy, często widzieć się nie będziemy, bo po prostu czas, czas mi nie pozwala na, na nagrywanie tych filmów. <coughs> Ostatnio troszeczkę pochorowałem i no niestety nie było zbytnio dużo chęci i, i, i czasu, żeby to nagrywać. No ale jakieś tam testy w gospodarstwie były przeprowadzane, także może coś się uda więcej nagrać, nie obiecuję. Także filmy będą się pojawiać raz w tygodniu, może raz w miesiącu. No, no może aż tak rzadko to nie, przesadziłem. <laughs> No, co do maszyny, to pojawił się nowy program, mieliśmy składać i, i stwierdziłem, że no, że złożyć na jakiś sprzęt, no to na jakiś konkretny coś, co, co się przyda w tym gospodarstwie, co, co się wykorzysta. A nie, żeby kupić sprzęt taki, żeby stał i żeby do niczego się nie nadawał. No, wstępnie mia-, miał być to dwu, jakby dwubelkowy agregat, talerzówka i siewnik, tak jak już mogę co nieco zdradzić, bo już co nieco jest wiadome. No i zadzwoniłem tu do przedstawiciela, mówię, ja mam tobie maszynę. Tylko że szeroka, <laughs> jebana sześć metrów, trochę za duża do naszego case'a, ale idzie. Case jakoś tam sobie radzi. Tu zbytnio głęboko nie jest uprawiane, bo uprawiamy tam gdzieś na głębokość cztery pięć centymetrów jest to ustawione. No ale tak, żeby to przesuszyć ziemię i zniszczyć te, te, te samosiewy tego rzepaku, to moim zdaniem jest to, jest to wystarczająca głębokość. Ziemia jest bardzo fajnie doprawiona. Te rzepak jest zniszczony mechanicznie, trzeba go tam niczym pryskać ani nic. No i szczerze mówiąc, żeby nie testy, to tak średnio byłbym przekonany do tego agregatu, ale teraz przetestowaliśmy i na dziewięćdziesiąt procent jestem pewien, że raczej złożymy wniosek na, na, na taki agregat. Będziemy mieli go na uwadze, żeby zakupić, bo naprawdę robi zajebistą robotę i, i sprawdziłby się w naszym gospodarstwie. No ale niestety nie sześciometrowy, tak gdzieś między cztery a pięć metry. Trzeba brać pod uwagę, bo lepiej delikatnie, szybciej jechać i, i to robotę zrobić, niż się, się ślimaczyć. Tutaj jeszcze są w miarę takie płaskie tereny, jeśli można to nazwać płaskim, no te górki u nas wszędzie występują, ale tu jest tak w miarę jeszcze równo.
No i on tak no ma co robić ten case'ik. Pięciometrowa mi się wydaje, że byłaby w sam raz, a nawet jakby była, by, byłby to agregat czterometrowy, to, to również tych hektarów można przez dzień sieknąć troszeczkę, bo to, to wiadomo, tu się leci już, już prędkością, a nie trzeba patrzeć na, na to, czy się najedzie na, na poprzedni przejazd, czy nie, tylko się po prostu się jedzie przed siebie i, i tyle. Także agregat taki naprawdę, powiem szczerze, że, że bardzo mocno mnie zaskoczył i raczej się z czasem zdecydujemy na tego typu maszynę. Ktoś powie, że testujemy, a nie kupujemy, to powiem taką nowinkę, że ostatnio były testy. Testy trwały jakieś pół godziny. No i maszyna została jakby u nas na gospodarstwie po testach, także też będzie kolejny nowy nabytek. Także tak to mniej więcej wygląda. No robotę robi, naprawdę bardzo mi się podoba ta maszyna. Tylko właśnie ta szerokość, ale szczerze mówiąc dobrze, że jest to sześciometrowa, bo sprawdzimy, jak on sobie radzi z szóstką. Jak byłoby to równe pole, czyli bez górek, to on śmiało by sobie radził, bo tutaj latamy gdzieś tam w granicach dziesięć dwanaście kilometrów na godzinę, to chyba nie jest aż tak wolno jak na, na tak szeroką maszynę. No, także z nowości to tyle. Rzepak mamy posiany, teraz szykujemy się pomału do, do siewu zbóż. Tych zbóż troszeczkę w tym roku będzie. No i przy okazji można, można sprawdzić taką maszynkę. Troszeczkę od tej maszyny powiem wam szczerze, że cena to przeraża, kurde, bo to kawałek stali, a cena taka jest, że troszeczkę zaporowa, no. <laughs> Ale to za jakość trzeba płacić niestety. Tu troszeczkę na tych polskich sprzętach się, się nadzieliśmy, czyli trzeba, trzeba jednak iść w tą jakość, żeby jeśli już się kupi, się zapłaci te pieniądze za, to, za ten sprzęt, to żeby on troszeczkę tu nam posłużył. Fajna opcja jest, bo można założyć do niego gęsie stopki na dole, to będzie stuprocentowe pokrycie, podcięcie ziemi. No, także pomału tutaj sobie skroję. Przez dzień sześćdziesiąt hektarów to raczej nie problem, jak dobry ciągnik by był. Z tego, co najbardziej mi się podoba w tym agregacie, to naprawdę, ale to pewnie oddzielny odcineczek zrobię taki z prezentacji sprzętu. To jest wał. Wał jest przekozacki, kurwa. Ten jednak ten ceownikowy to jest już drugi raz, druga maszyna, na której, w której mamy ten wał i, i naprawdę możemy go polecić, bo jest naprawdę zajebisty wał. On ani się nie okleja. No i struktura z tyłu, no tak jak widać, no nie wiem, czy to na filmie będzie odwzorowane, ale naprawdę bajka.
Także testy w gospodarstwie mają sens i, i po prostu te sprzęty trzeba sprawdzać. Nie zawsze dealer chce jakby udostępnić te sprzęty, ale tutaj różne się historie słyszało, że po prostu maszyna była udostępniona na testy, a, a człowiek świadczy usługi i no po prostu tłukł kurwa tydzień. Nie wiadomo ile hektarów, czy tam nie wiadomo czego, nie wiadomo co robią, to różne sprzęty się dostaje na testy. No, dlatego zawsze często dealerzy po prostu nie chcą tych sprzętów udostępniać, ale jeśli ktoś jest konkretnie zdecydowany na jakiś sprzęt i po ludzku pochodzi, podchodzi do tego dealera, to tam zawsze jest jakaś tam możliwość potestowania. O, może coś się uda pokazać, głębokość. O, pięknie robaczki chodzą. Ktoś mówił ostatnio, że po bezorce życia nie ma w ziemi. A to same robaki. Ziemia, ziemia aż chodzi. Dokarmiona. Próchnice jest, także, także te wszystkie zwierzątka mają się czym, czym żywić, przerabiają to nam na bieżąco i, i ta struktura tej gleby z roku na rok troszeczkę się, się poprawia. I ten sprzęt zawsze to lżej ma, bo to już wiadomo, jak jest próchnica, to, to troszeczkę lżej ta ziemia idzie. No, z grubsza to będzie raczej na tyle. Nie wiem, kiedy będzie następny film, ciężko powiedzieć. Jak będę miał chwilę coś wrzucić kamerę na głowę i coś, coś nagrać, to, to pewnie nagram. Może coś z siewów. Miałem nagrywać testy, bo nie ukrywam, że ten wcześniej mieliśmy mulcher na testy, to ale mówię, to pół godziny i było po testach, się dogadaliśmy i, i sprzęt. Na razie jeszcze go u nas nie ma, bo tam jeszcze jakieś jedne testy miał mieć, ale, ale sprzęt jest przyklepany i, i zostanie. Jeśli ktoś powie, że test, tylko testujemy i nie bierzemy, to, to jest w grubym błędzie, bo po prostu w naszym gospodarstwie są testowane tylko takie sprzęty, na które albo nie mamy przekonania, albo chcemy kupić. Nie ma czegoś takiego, że ja w tym roku chciałbym wziąć sobie pług na testy, gdzie my praktycznie nie oramy. To, to troszeczkę się mija z celem, bo po co brać taki sprzęt, z którego nie korzystamy, a inny powie, a wezmę na testy, to sobie chociaż robotę zrobię. No ale niestety są i tacy i przez takich ludzi no troszeczkę trudniej później uzyskać ten, ten sprzęt, żeby coś potestować, popatrzeć, sprawdzić w swoim gospodarstwie. Ale to już jest tylko i wyłącznie moja opinia. Dobra, także prawie dziesięć minut, także jak wytrzymałeś do końca, to znaczy, że ciekawie mówiłem, także, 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 także na razie, hej. <laughs>